Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj próbuję kolejnego zawodu związanego ze zwierzętami. Tym razem są to pieski i będę psim fryzjerem, groomerem, nie znam trochę poprawnej nazwy, jak to się mówi, czy to się czymś różni. Dzisiaj zajmiemy się kilkoma pieskami, zaczniemy sobie od takich najłatwiejszych po takie naprawdę trudne i zobaczę, jak mi to wychodzi. Na sam koniec zobaczycie, jak wyszły moje pieski, czy będą krzywe, czy będą raczej równe. Musicie oglądać do końca, żeby się przekonać. Na szczęście dzisiaj wszystkie rzeczy, które będę wykonywać, są na pieskach właścicieli, w sensie nie są to pieski klientów, a poza tym cały proces będzie wykonywany pod okiem profesjonalistów, którzy po mnie będą poprawiać, którzy będą sprawdzać, czy na pewno wszystko robię dobrze, więc taki psychiczny stres trochę mi schodzi, ale co? Zabierzemy się już za pierwszego pieska. Zaczniemy sobie od ciebie? O Jezu, jakie to są grzeczne!
Ja muszę...
Takie, co ja mogę robić? Jakby moje tak chodziły do wanny.
Czyścimy uszy. Ja wyczyszczę jedno, sypiemy puder, robimy tak.
Aha.
I włosy, które są w środku, tylko w środku w kanale, nie te, które rosną naokoło, wyciągamy. I tyle.
Chyba sobie dałam radę z tym.
Super. To są martwe włosy, one są niepotrzebne tutaj zupełnie i dlatego się je wyciąga. No i super.
Udało mi się!
Ja myję przód, a ty myjesz tył, dobra?
Aha. Dobra. To akurat nie jest trudne, bo z tym jestem doświadczona. Nieraz myłam moje pieski. Ale jak będziemy za chwilę myli dużego psa.
A, no tak.
Zostańcie do końca filmu, żeby zobaczyć, jak sobie poradzę z psem, który jest bardzo piękny. No tam na pewno skończę mokra.
Ściągamy z oczu i myjemy dobrze pod oczami.
Dobry pies. Pięknie ci idzie myć. I mi też pięknie idzie. Robimy prosto włos.
Prostowłos to jest pojęcie fryzjerskie.
Robimy tylko taki ruch odsączający.
Takie ugniatanie.
Ugniatanie, no.
Ona już się cieszy, bo już wie, że będzie mogła wychodzić zaraz. Takie zawiniątko.
Trzymamy
Chyba.
trzy minuty, żeby odsączyło się jak najwięcej wody.
Dobra, trzy minuty będziemy się przytulać. Praca groomera to jednak nie zawsze zajmowanie się zadbanymi pieskami z naszych domów. Niektóre salony, jak ten, który odwiedziliśmy dzisiaj, pomagają fundacjom przy pieskach odebranych z interwencji. Ostatnio taka akcja zorganizowana była dla tych Nowofundlandów odebranych z pseudohodowli. Pomimo że tej rasie nie obcina się sierści, to te musiały zostać ogolone, dlatego też zachęcam do wsparcia fundacji, która przyjęła właśnie te pieski. Nazywa się ona Przyjaciel Zwierz, a linka do zbiórki zostawiam wam pod filmem.
Teraz nakładamy drugą odżywkę. Na rękę rozsmarowujesz i wmasowujesz.
Dobra. No jak tak się opierasz, to mi jest nawet łatwiej, powiem ci. Czesanie to jest najgorsza rzecz, która mi wychodzi. Ja moich piesków się na przykład bardzo boję czesać, że je pociągnę albo coś, no tak jak na przykład o tutaj ogonek trzeba wyczesać i on tak jest. Nie jest wyczesany, a moje psy właśnie też mają takie długie włosy. Sorry, piesek, sorry. Dobrze nam poszło. Chcesz smaka teraz?
Ale jesteś puszysta teraz. Jesteś naprawdę pojętna, ci powiem.
Dziękuję. <laughs>
Teraz wygalamy stópki. Wkładasz w stopę pięść.
Aha.
Podciągasz włos. Wtedy nie obetniesz żadnego włosa, który jest potrzebny.
Okej.
I robisz od palców do pięty, tak jakby, nie?
Dobra. Tak? Czy za mało?
Super.
Udało się. <laughs> O, to było jak na razie najbardziej stresujące.
Super. Zawijamy ogon, bo ona cały czas merda i się cieszy, tylko weźmiemy różowy, bo ona jest księżniczka. Merdające psy to wkładają ogon w maszynkę, a potem się okazuje, że ogon jest krótki. Od przodu do tyłu. To jest nasz pies, więc się nie przejmuj. Miała gorsze przeżycia.
Super.
Trochę krzywo.
Przestań! Będzie pani zadowolona.
Marchewka. <laughs>
Zrobię tutaj, na udku, a nóżki zostawiamy takie długie. Będzie jak pudelek. To teraz poprawić ją może ktoś?
No przepięknie jest ostrzyżona, nie tylko to?
Tutaj troszkę za dużo. Najgorzej jest tutaj po tej stronie.
Dobra, jedziesz teraz tutaj. Trzymujesz do dołu.
Czuję, że już obcięłam tyle, ile mogę i nagle wychodzi tyle tego. Tyle sierści.
Bo może ktoś by chciał być w przyszłości psim fryzjerem. Ile trzeba by się na to szkolić?
To zależy, kto jest jak pojętny. Julka myślę, że w tydzień by dała radę.
No, o kurde.
Taki kurs od dwóch do czterech tygodni podstawowy, ale po podstawowym kursie trzeba się jeszcze bardzo dużo nauczyć, bo to jest tylko jakby trzymanie nożyczek, trzymanie narzędzia, odpowiednia postawa przy stole, odpowiednia postawa ręki.
Tak.
Same podstawy bardzo dużo trwają, a samo strzyżenie psów, no to potem już trzeba wykupować kursy, które są odpowiednie dla ras. Jorki, maltańczyki, sznaucery. To, co ja bym polecała, iść najpierw do salonu, jakby się nauczyć dobrze, zanim otworzyć salon, bo pierwsze psy zawsze są kiepsko wychodzą, więc lepiej, żeby ktoś na to patrzył, niż sobie zrobić od razu kiepską renomę.
Mhm. Mhm. Jak ja.
Tak.
O Jezu! Dobra.
Jak ją namydlisz, to mówisz stop, ona się wtedy nie trzepie, robisz tak i mówisz możesz, albo okej. I wtedy się otrzepie.
Dobra, dobra.
Jeżeli nie zgrasz się z nią, no to będzie też śmiesznie, okej?
To będziesz tak. Teraz tutaj to, co zrobiłam, te trzy ruchy, to tam już był cały piesek, a tutaj kawałeczek. Ogon jest wielkości tamtego pieska. Chodź tu. I drugą stronę lecimy. Widzicie to? Jakby każdy piesek tak umiał.
Opryskała cię.
Nie, gdzie? W ogóle. Stop, stop. Udało się. <laughs> Całe y, łapki z sierści. Ale będziemy się wyczesywać, słuchajcie. Stop. Może.
Mocniej, możesz.
To jest dużo bardziej fizycznie wymagająca praca, niż bym się spodziewała. Jestem zdyszana, słuchajcie, ale fajnie podoba mi się ta praca. Jest psychicznie dla mnie dużo lżejsza niż praca przy koniach, bo przy koniach się mega stresowałam. Jestem obyta z pieskami, to po prostu jest łatwiej i przyjemniej. Przede wszystkim przyjemniej.
Wytrzemy cię, kuchuniu, teraz.
A ile ten waży?
pięćdziesiąt jeden.
pięćdziesiąt
No, o!
To prawie jesteś w mojej wadze, kochana. Żółw. Chodź. I tam. Dobry pies. Super nam poszło.
Aż taka głośna jest tu suszarka?
Już zaraz zobaczymy. Ty ogłuchniesz najwyżej.
I widzowie też.
Widzowie będą słyszeli mega spokojną muzyczkę ze spa.
Muzyczkę.
Najpierw wcieram odżywkę, to bez sła. Wiem, czemu moje pieski wracają takie pachnące od fryzjera zawsze. To te odżywki.
Do włosów.
<laughs> Troszkę mi włoski urosły ostatnio. <laughs> Nie przejmujcie się tym.
Odsłaniasz całą małżowinę i normalnie wszystko tam czyścisz.
O Jezus.
Jedno ucho, jedna chusteczka, nigdy nie mieszamy dwóch chusteczek.
Jezu, nigdy nie wkładałam palca do ucha pieskowi. Już?
Gotowane, że jest.
Pięknie czyścimy, pięknie, pięknie, piękny pies gotowy. Ultra dźwiękowa szczoteczka, słuchajcie. Ja ostatnio myłam moim, taką dla dzieci.
Podaj.
Z dzieckiem trzeba krótko. I lecimy. No i co? Nie jest takie złe chyba, nie? Psie?
Szukasz zębów.
Okej.
Przykładasz szczoteczkę do zębów i trzymasz. Nie memłamy, nie ruszamy, trzymasz.
Okej.
Trzy sekundy, idziesz do kolejnego zęba, trzymasz. I wycisnąć pastę do momentu, aż dotknie yy, góry.
Aha, okej. Czyli tak wciskam jakby.
Wciskasz tak, bo jak położysz tak jak u ludzi jest, to ono po prostu to zje.
To też dobry tip.
Dźwięki.
Chodź, daj ten łeb!
W ten sposób.
Czemu tak łatwo dajesz innym ludziom, a mi nie?
I w ten.
A, bo to w ogóle nic nie wydaje dźwięku.
Nie. Nie, bo gdybyś włożyła szczoteczkę elektryczną, soniczną, jakąkolwiek, co by cokolwiek wydawało, to byś się dowiedziała, czemu tego nie możesz robić.
Okej, dobra. I to już myję tak po prostu?
Rozbija wszystko, co tam jest niefajne.
To już działa! Każdy ząbek po kolei. Nie wyglądasz, jakbyś była zadowolona. To jest taka... Ona zamieniła się w posąg teraz, a moja by tak. W ogóle nie wyglądasz teraz jak groźny pies, przykro mi. Robię ci expose na YouTubie. Udało się, ząbki umyte. Nie było tak źle, było właściwie całkiem prosto i łatwo. Czas na trzeciego pieska i jest to samojed. Dużo włosów, dużo portszerstka też i ja się też bardzo cieszę, bo ten piesek jest piękny. Zobaczcie, jaki to jest lisek. Chciałabym trochę samojeda. Jezu, to jest taki lisek piękny, no nie mogę. I taka puchata. A będziesz jeszcze bardziej puchata, jak ja cię wykąpię, wiesz? Chcesz smoka?
Nope.
Obrażeństwo nastąpiło.
Jak czujesz już, że całe to, co masz w garści jest mokre, to idziesz następnego.
Dobra. Strasznie długo z takim pieskiem, słuchajcie. Pokaż ogon mi.
Tutaj samo mycie to jest godzina.
Godzina z takim pieskiem to jest nagroda.
On jest mega suchy ten pies jeszcze taki.
No, co ty nie powiesz? Ogon to ma prawie cały suchy. Dawaj, do tyłu.
Wejdź trochę do tyłu, bo ja sobie wszystko pomoczę, jak ty tu tak będziesz stała.
I nosek do góry.
To było na szczęście takie dosyć lekkie. To rasa to jest zupełnie inne odczucie. Malutki, to tak naprawdę z perspektywy czasu, mimo że wtedy było trudno, to mam takie, o fajnie, zrobiłabym sobie jeszcze Jorka.
Mhm.
<laughs> Później był, wiesz, duży pies, nie ma tyle aż sierści, ale jest duży, więc jakby trzeba więcej tego robić.
Mhm.
A ten piesuniek jest średni, ale ma tyle włosów.
Że jest ciężko.
No, ten podbródek to już jej moczę chyba dziesiąty raz i on dalej jest suchy.
<laughs>
Jest git?
Jest chyba tak w miarę, no tam tylko tego brzuszka sobie jeszcze nie poradziłam.
Dobra. Dobrze.
No uda to też może tak średnio.
Ale spoko, na razie nie będziemy jej moczyć, po prostu pokażę ci, jak myć.
Dobra.
Lejesz wodą i dokładnie tak samo.
Dobra. Dobra, czyli z wodą razem.
Tak.
Się zdychałam. Jakby robiła jakiś workout. Generalnie nie wiem, ile w takich salonach się robi piesków dziennie, ale podejrzewam, że dużo. No ja tutaj i tak się dzielę pracą, że wiecie, że ja tutaj myję pieska, ktoś tam dosusza mi. Generalnie idzie to szybko, ale ja bym się mogła nadawać do mycia. I to tak tylko jorków. Ja lubię w ogóle wszystkie prace związane ze zwierzętami, a z pieskami to już w ogóle, bo się przynajmniej nie stresuję, że mnie kopnie jakiś koń. Ale z koniami też było w sumie spoko.
Pewnie nie zrobisz tego tak jak należy, ale chodzi o to, bo to jest ciężkie. Wiejesz suszarką i robi ci się coś takiego.
No.
To jedną ręką trzymasz tutaj, żeby psa nie bolało, bo jak będziesz robiła tak, to zobacz, to wszystko lata, nie?
Mhm.
I generalnie to wtedy boli.
No, no, no.
Jedną ręką trzymasz tu i tam, gdzie ci się układa włos do dołu, ciągniesz w dół, do skóry i ciągniesz w dół.
Czesanie było mega trudne. Nie dość, że wieje ten nawiew i w ogóle nie da się tego skontrolować, to jeszcze w jej y, sierści dostaje cały czas i ja muszę tak wyszarpywać. Mam tylko jedną rękę i wtedy mi to drugie lata tutaj. To było chyba najtrudniejsze zadanie dzisiaj. Jakie się oczka mrużą. Nie wiem, jakby ktoś grzebał w uchu, to też robię tak.
Aha.
No, właśnie! Psiaki gotowe. Chcecie zobaczyć efekt końcowy?
Oczywiście, że tak.
Pierwszy piesek na pewno najbardziej się stresowałam, dlatego że no to był mój po prostu pierwszy raz. Samo mycie, samo wycieranie, to wszystko było dla mnie nowe i świeże, więc się na pewno najbardziej stresowałam. Później duży piesek, bardzo w porządku, ta wielkość trochę na początku mnie przytłoczyła, ale później już było ok, dlatego że jest bardzo, bardzo grzeczny. No i chyba najtrudniejszy piesek, czyli Samojed, dlatego że ma bardzo dużo sierści, też najbardziej się on chyba stresował i najbardziej taki nie był przyzwyczajony. Przy takich pieskach jest naprawdę bardzo, bardzo dużo roboty i jest ona bardzo czasochłonna, ta robota. Wydaje mi się bardzo fajny ten zawód. Chciałabym jeszcze kiedyś spróbować jakichś takich związanych bardziej e, z pieskami, bo w sumie na razie mieliśmy tylko koniki. Wyczesane, wykąpane, niektóre nawet <laughs> obstrzyżone i wygolone przeze mnie. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, jak taki odcinek wam się podoba i dajcie znać jeszcze, jaki zawód mogłabym przetestować. Zapraszamy tutaj do Magii Psa. Jakbyście chcieli obciąć swojego piecucha, naprawdę fajnie tutaj mają i są wszyscy mili i fajni i było super. Są buziaczki obślinione strasznie. I do zobaczenia.